Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Siemaneczko, witam w kolejnym dniu. Kamilek, przywitaj się z widzami. Jest główny operator. Dzisiaj to będziemy na wszystkich ścianach już. Tu mamy skończone, tam mamy na trzy warstwy, rozbieramy tą Warszawę, tak jak było mówione, no i tu musimy dokończyć. No i idę, no ciepło jest, ciepło. Ty, a pochwal się widzom, co tam dzisiaj odjebałeś? No pochwal się, no.
Ale nie ma co się chwalić.
No jak nie wiesz, mam tutaj, no powiedz, no. <laughs>
No idź pokaż te pory.
A gdzie one są?
W samochodzie z tyłu, bo ja wziąłem kieckę z nich zrobię.
Aha. Wiecie, co on odwalił? Nie wiem, jak on mieszał, że mu się wkręciły spodnie. Mieszadło mu się wkręciło spodnie, zaraz wam pokażę, bo gdzieś nie wiem, czy on je do szycia jeszcze daje. Za dużo z nich nie zostało. Mówi, że sukinkę sobie zrobi z nich. Talent! To trzeba mieć talent. W oczekiwaniu na klej, tam ktoś, chciałbym odpowiedzieć na komentarz kogoś, że a, bo kurniki na kredyt. No może i na kredyt, ale no coś się dzieje, nie? Nikt nie stoi w miejscu, tylko się rozwija. Ja też mam pracę. No i to tak się kręci. A ludzie na pewno będą jedli drób. A że coś tam, że Ukraina, że tego. Nie wiem, coś tam. Ktoś tam coś takiego pisał. Mówię, będziemy jedli kurczaki, przecież te kurczaki, co są po tych wszystkich, co kupujecie, no to przecież one nie są od babci, kurde, z wolnego wybiegu, tylko to jest wszystko tak hodowane, no. Ferma i poszedł. Dobra, kończymy to i pójdziemy później tam na tamten szczyt, coś się może jeszcze uklei. Parę dni później, bo też nie nagrywałem. No widzicie, mamy zalany ten wieniec, ale dzisiaj już mamy czwartek. Dzień czasu. Też troszkę poszło się srać, bo no nie przywieźli nam tego betonu, to powinno być wczoraj rozebrane. A to jest dzisiaj dopiero rozebrane. Tak to powychodziło. B30 tu zamówiliśmy na to. No i no co no, zalane. Nie nagrywałem zalewania, zresztą tak chlapało, taka, no wysokość taka, no dosyć wysoko to było, no i chlapało tu na mnie.
No i nie nagrywałem. Czyli mamy, została nam tamta ściana, a ja się biorę teraz, będę przekładał blaty, panowie tam czyszczą, no czyszczą blaty, no standard przy płytach. No i trzeba to rozbierać i przestawiać na tamtą stronę, no niestety, no. No nie stać mnie, żeby się w koło orusztować. Hop. Furę zmieniłem, nie, żartuję. Dałem swojego na warsztat, chociaż nie wiem, czy to by było warto dawać, ale... No to jest, ten samochód to jest ogólnie na sprzedanie, ten Passat, ale to jest bardziej na części, bo tam dużo nie chodzi przy tym samochodzie. Szyby przede wszystkim nie chodzą. Na klimie jeździliśmy i o, teraz mówię przez nos. Także, no ja go ogłoszę pewnie na OLX-ie tam, ale to jeszcze chwilę. Nie wiem, jakby ktoś był zainteresowany na części, no to niech pisze to. No z Kujawsko-Pomorskiego, bo chyba, że chce przyjechać. No to coś mogę więcej powiedzieć, no bo co to da, że ja teraz będę mówił, nie? Ogólnie no to coś tam z modułem komfortu jest, nie wiem, ja tam te kable porobiłem, ale no nie chodzi to. Nie chodzą szyby, światełka tam, centralny nie chodzi. O, by można wymieniać. Jedziesz, stop się zapala, a jedziesz dalej, to coś tam z czujnikami, ale i tak dalej, i tak dalej. No mój jest w lepszej formie, chociaż blachowo jest gorszy. Żeby tu chociaż ze dwie w kolbotroniku były te szyby z tyłu, tak jak u mnie, to już by pasowało. Dobra, przekładam te blaty i widzimy się później. Teraz przestawić to rusztowanie, to jest tam jeszcze nic, ale później to się zacznie latanie z tym rusztowaniem, bo to postawisz szczyt, do murowania musi być blisko. Później trzeba to przestawić, odsunąć się, bo będzie za blisko do tynkowania. Kurde, no nie wiem. Może by się jakoś to ogarnęło, że... Ale to nie da rady, bo to się wszystko wadzi. Nie ustawisz tego jak człowiek do każdej roboty. To jakbyś wchodził na nową robotę. Po prostu stawiasz od nowa i tyle. Tych blatów też będzie mało, ale... Te blaty to są robione z deski trójki i łaty 4x6, nie? Tu nie ma co się oszukiwać, że to są oryginalne blaty, ale to jak tu jest komfort, a tam na tamtym, no to na Warszawie to jest bez porównania.
Zamówiłem tam 40-80 blatów, no bo tak sobie myślę, że jak zaczniemy tynkować szczyt, no to dobrze jakby było na każdym piętrze. Byłyby te podesty, czy tam blaty, czy jak to tam zwał, tak zwał. Trójka deska, 20 centymetrów, także to akurat 6 sztuk wchodzi. Chyba te oryginalne to są jeszcze szersze. No ale tak zaczęliśmy i tak będzie to kontynuowane, żeby to po prostu którego nie złapiesz, to go kładziesz i to pasuje, no bo to też o to chodzi. Trzeba tu zainwestować parę groszy. Co to jest? 40 desek tam zamówiłem, czy takie 4,5 metra, bo to 1,10 m chyba ten blacik ma. I no to wyjdzie tam 80 blacików na 20 i teraz na 25 metrach, 25 metrów to masz 10 takich przęseł. Bo tu jest 2,5 metra odtąd do wosi chyba. No 10 wchodzi, 6 blatów wchodzi, no to na 10 to już masz 60. Na 25 metrach, a tu jeszcze dwa dochodzą. Jest 27 szeroko. A do rapóweczki to najlepiej mieć przygotowane i tylko wchodzisz i psikniesz i... A nie trochę rusztowania, trochę ustawianie rusztowania, trochę rapowania, albo jedno, albo drugie. Chociaż no kiedyś tak robiliśmy, żeby nam nic nie przeszkadzało, no to ustawialiśmy, szliśmy ze szprycem od dołu do góry. Ustawialiśmy piętro, psikaliśmy, szpryc, dawaliśmy szpryc i znowu do góry. Ale to takie trochę pierdolenie było. No to z roku na rok coś tam człowiek se przemyśli, żeby to usprawnić. No. Ja tu nie jestem alfą i omegą, nie mam doświadczenia. Nie mówię, że nie mam żadnego, ale no, jakieś jest, tylko chodzi o to, żeby się nie narobić, a zrobić i zarobić. No przecież najważniejsze. Pieniądze.
Dobra, słyszałem, że tam w radiu mówili 10. Trzeba by iść i coś zjeść. I tak tu jeszcze dojdzie pół metra ponad, ze 60 centymetrów to tu. Nie wiem, czy to nie będziemy z tego piętra tynkować, bo tam jeszcze każdą falę obrób trochę tym tynkiem. Tak się mówi, ale za nisko to nie będzie. No i to znaczy... Nie no, to na pewno będzie tak rusztowane, bo to nie ma innej opcji, kurwa. Ja tam nie będę tutaj się... Tu już jest 2,30, kurwa, to ze 3 metry tu prawie będzie, no weź to ochlap. No wiem, że to pewnie, no. Zawsze by było szybciej, ale no. No niektórych rzeczy nie przeskoczysz i tyle. A ja tu myślę o tynkach, jak tu dach jeszcze. Połać 16 metrów długa. Dwie blachy po 8 metrów będą. Łączone to będzie. O, 16 to 14 robiliśmy. 14 metrów to było na rozpiętości 25 metrów. A tu na rozpiętości 27 będzie 16. No ale tu jest 40 czy tam 50 metrów długo. 44, nie? A w tamtym roku było ile? 70, no to też jest różnica. I to bardzo duża. I tu jest dużo niżej ten budynek posadowiony. No to wszystko się liczy, no przy tych hangarach to każdy centymetr do góry to, może centymetr nie, ale metr to się robią, to robi robotę. Najlepsze to są takie do 5 metrów te hangary. Wtedy 5 metrów, a tu mam chyba niecałe dotąd mamy. Ale to na razie od chudziaka, nie? No to tam 10 centymetrów chyba braknie do poziomu do 6 metrów. Dobra, to trzeba wszystko rozbierać, bo to jest tak poplątane. Wszystko razem musi być rozbierane. Idę na śniadanie.
Mamy godzinę 15, mamy rozebrane to dopiero. I cały czas pracowaliśmy. No ale tu trochę tych metrów było. I idziemy ustawiać, no tutaj. Tu, tam, wszędzie, no. To znaczy tą całą ścianę. Także tam zaczynamy z całego, jak z naszych wyliczeń wynika, to tam jeszcze wejdzie taki metr, metr na metr takie. Kurwa, tu te płyty jeszcze na środku. Dobra, chuj tam. Jest z czego brać teraz, bo teraz zostanie tych rusztowań. Ustawiamy i może pan Kamil coś powie ciekawego. Nie ma chęci na rozmowę. Co się dzieje? To się dzieje, że centymetr nam brakuje, kurwa, tam, żeby wstawić. Jest chujnia. Chuja zrobię pewnie. Kurwa. Rozjebie, zaraz pognę i coś. No poszło, ale tamta strona chuja. Poczekaj! Nie wiem, czy mi widły starczy. Aj, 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 aj. I co, poszło coś na końcu?
Tutaj u mnie było czuć, że szło.
Czekaj, ja muszę zmniejszy bieg, bo to coś ciężko mo. Jedynki jak i zaje.
No tutaj to poszło od chuja.
Czekaj, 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 bo ja tu coś kurwa pręży. Dobra. Jeszcze dół? Bo winkla nie ma. Poczekaj, teraz.
Dobra. Wszystko tego będzie.
No tam musi być to klinowe, bo nie możemy tam rusztowania warszawskiego, bo tam przy tym słupie będziemy walczyć, żeby nie rozbierać, to się lepiej rozbiera.
Nie wiem, czy kurwa jakąś klapkę wziąć i wtykać za to rusztowanie, żeby to kurwa ileś, nie wiem, ile to ma być, 15, 13 klapkę i przejść kurwa we dwóch i... Bo tak to jest takie...
To coś tu takie patrzenie to jest.
No, kurwa. Najebim blatów to już będzie ciężko i kurwa... Nie? Tam to powinno to ostatnie tak jakby trochę wyjść, nie? Tam, ale... To też ogólnie to jest blisko. Znowu godzina 15, tylko 24 godziny później. Mamy tutaj... Raz, dwie, trzy były, raz, dwie, trzy są dzisiaj, ale... Mnie też nie było, bo... Angina mi się wdała. Powinienem siedzieć, leżeć, a nie murować, ale dobra. U siebie jak to u siebie, nie? No i co, no jedziemy, no. Dzisiaj jeszcze jakbyśmy te dwie położyli, fakt, że jest trzech muruje, no to może to jakoś się da radę. Najlepiej to ja bym jeszcze tu odstawił, bo później na świeży to będzie ciężko przybić. Aha, to tu jednego, dobra, dobra. Wszystko wiem. Taka mała wstawka dla nowych widzów, bo starzy to wiedzą. My, jako tutaj ten pion, że trzymało nam tu czoło, no to wsadzamy co drugą warstwę taki drut. Tak przegięty i bruzda jest i to zapychamy klejem. I rzeźbię to tym, taką tarczą, frezem do betonu. I teraz stawiam to. Tu już położyłem klej, ale zajebałem się, bo zanim ja bym to wyrzeźbił, to po prostu żeby tu tego nie rzeźbić na wysokości oczu, no to już to zrobiłem. Popadało i miało być chłodno. To znaczy rano to już chłodno jest, bo to pora jaka jest, taka jest, ale... O, i na następnej warstwie w sumie to będzie murować, ale ja tu jeszcze nawet se stołek pod nogę podstawię i najlepiej, aby ten słup był raz, dwa, 5, 6, 7, 8, 9 i połówka. Najlepiej, aby był taki, żeby go zalać ten słup, trzpień do pełna, żeby później jak szalowanie wieńca, to żeby tego nie uzupełniać. Dzisiaj to trzeba przyjmować na wiatr trochę ten sznurek, bo poprawkę, bo to i do pół centymetra sznurek odchodzi. Mimo że tam mamy podwieszony co ileś tam, nie wiem, co 7. No co 20 metrów, nie? No tak jak taki. Taka trochę większa ściana niż na domku.
Jezu. Jak najniżej poziomnicy. Co się dzieje? Sznurek wchodzi w ten. Tam we fugę. O. Tak to musi być. Tam jest jakiś uskok widzę, ale to jest dobrze. No tak, że mnie jeździ po doktorach, się nie leczył. To bym zrobili dzisiaj tą warstwę. Zostało pół. A tak? Trzeba kolejny dzionek na to poświęcić. No nie dzionek, no. Ale godzina to mało. To jest wysoko. No, nawet nie obgarnąłem jeszcze kleju. Tu wyszlifowałem, bo już takie wertepy kurwa były. I ten wiatr mi nie sprzyja, bo mi się zęby robią. No ale jakaś średnia krajowa jest. Dobra. To by było na tyle w tych nudnych odcinkach z hali. Na razie, cześć.